Czy król może być potworem nie przez swoje czyny, lecz przez własne ciało? Subskrybuj, jeśli chcesz usłyszeć historie, których nie uczą w podręcznikach, bo to, co wydarzyło się w Madrycie w siedemnastym wieku, to nie bajka o królu, lecz koszmar zapisany w D A. szóstego listopada tysiąc sześćset sześćdziesiątego pierwszego roku w mrocznej komnacie Pałacu Królewskiego w Madrycie rozległ się pierwszy krzyk nowo narodzonego następcy tronu. Ale zamiast radości cisza, a potem szept grozy. Głowa dziecka była przerażająco duża, jego oddech proście płytki i chrapliwy. Królowa Maria Anna, matka dziecka, podobno cofnęła się z przerażeniem. Nie chciała nawet karmić noworodka. Ale to nie była zwykła niechęć, to był instynktowny lęk. Bo nie była tylko jego matką, była także jego kuzynką. Nie w sposób, który przekracza granice rozumu, ta jego ciotką. Jak to możliwe? Król Filip czwarty poślubił własną siostrzenicę. Drzewo genealogiczne dynastii Habsburgów nie istniało, to był krąg. Krąg zatrucia, który po dekadach kazirodczych związków doprowadził do narodzin Karola drugiego, ostatniego ogniwa rodu, który postanowił zachować władzę w rodzinie kosztem ludzkiej natury. Dziś genetycy wyliczają jego współczynnik wsobności na zero przecinek dwieście pięćdziesiąt cztery, wyższy niż u dziecka rodzeństwa, ale liczby nie oddają grozy. Karol nie potrafił ssać piersi. Jego zdeformowana szczęka to uniemożliwiała. Czaszka była opuchnięta, kości czaszki nie zrosły się prawidłowo. Pielęgniarki zgłaszały, że niemowlę prawie nie płakało, nie dlatego, że było spokojne, tylko, tylko zbyt słabe, by płakać. Leżało blado, nieruchomo, z przerośniętą głową opadającą na bok. Oddychało z trudem, chrapliwie. Lekarze, bezradni, nigdy wcześniej nie widzieli tak zniszczonego dziecka, a to był dopiero początek. W wieku czterech lat Karol nie potrafił chodzić. Nie niechkał się ty. Chciał, nie mógł. Jego nogi były jak patyki wykrzywione przez krzywicę. Był noszony na specjalnym tronie dla kalek. Następca tronu Hiszpanii musiał być traktowany jak niemowlę. Nie mówił ani słowa. Język przerastał mu usta. Żuchwa, słynna habsburska żuchwa, wystawała tak bardzo, że nie mógł zamknąć ust. Kiedy w końcu przemówił, słowa były niewyraźne, zlewające się z ciągłym ślinieniem. Królewscy słudzy stali w pogotowiu z jedwabnymi chustkami, by osuszać jego brodę. Gdybyś zobaczył jego portret z ustami ledwo uchylonymi, jakby w półsłówku, wiedz, że to nie artystyczna poza. Karol drugi po prostu nie mógł zamknąć ust. Nie miał tej fizycznej możliwości. To dopiero początek. Chcesz poznać resztę? Subskrybuj, a poznasz historię króla, którego ciało było polem bitwy genów. Króla, który nigdy nie powinien się urodzić. Karol miał cztery lata, ale jego ciało wciąż było niemowlęce. Jego nogi, kruche i wygięte, niezdolne do udźwignięcia nawet własnego ciała.
Poruszał się tylko dzięki służbie, która nosiła go w specjalnym krześle. Książę, którego los miał uczynić cesarzem, nie potrafił sam stanąć na nogach. Nie mówił ani jednej zrozumiałej sylaby. Kiedy wreszcie z jego ust wypłynęły pierwsze słowa, były bełkotem śliny, języka bez kontroli i ust, które nie umiały się zamknąć. Dwór zapisał to eufemistycznie. Jego królewska mowa wymaga interpretacji. W rzeczywistości, szeptano, książę był potworem, który nie potrafił przełknąć śliny, a co dopiero rządzić imperium. Na audiencjach zagraniczni posłowie z trudem ukrywali wstręt. Francuski ambasador w liście do Paryża pisał: książę wygląda, jakby miał dwie twarze, jedną na drugiej. Gdy je jedzenie wypada mu z ust, gdy mówi, trzeba się odsuwać, by nie zostać opryskanym. Ten obraz stał się rzeczywistością codzienną. Jego dolna szczęka była tak wysunięta, że zęby nigdy się nie stykały. Każdy posiłek musiał być rozdrabniany, miażdżony, rozpuszczany w winie. Chleb zamieniano w papkę. Mięso cięto na skrawki. Król połykał niczym pelikan, nie mogąc gryźć. Ale deformacje ciała były tylko początkiem jego cierpienia. Choroby atakowały go bezlitośnie. Odra niemal go zabiła. Potem ospa, różyczka. Każda infekcja znajdowała w nim idealnego gospodarza, a kiedy wydawało się, że przetrwał, pojawiła się prawdziwa klątwa. Wodogłowie. Jego już i tak przerośnięta głowa zaczęła rosnąć jeszcze bardziej. Ciśnienie wywoływało bóle nie do zniesienia, zaburzenia widzenia, ataki. Czaszka pulsowała. Lekarze modlili się, by tylko dożył kolejnego dnia. Ale nie mogli pomóc. Bo przyczyna leżała głębiej niż jakikolwiek z ich leków potrafił sięgnąć. W samym rdzeniu jego istnienia, w genach, które były kopiami kopii. Karol drugi nie był chory. On był stworzony chorym. Gdy Karol skończył dziesięć lat, dwór pogrążył się w milczeniu. Nikt już nie miał złudzeń. Następca tronu nie był dzieckiem powolnym czy zamkniętym w sobie. Był dzieckiem zepsutym u podstaw. Uczył się z trudem, a raczej wcale. Lekcje trzeba było powtarzać dziesiątki razy. Proste obliczenia matematyczne? Niemożliwe. Łacina? Brzmiała dla niego jak bełkot. Kiedy próbował pisać, litery wyglądały jak pismo pięciolatka. Krzywe, rozpadające się, niezrozumiałe. Jeden z nauczycieli, którego osobisty dziennik odnaleziono wieki później, zapisał: Jego królewska mość stara się z wysiłkiem, ale nie zapamiętuje niczego. Każda idea jakby wylatywała z jego głowy, zanim zdąży ją chwycić. Patrzy przed siebie przez długie minuty, a gdy pytam, o czym myśli, nie umie odpowiedzieć. Czasami wydawał się przebudzony, innym razem tak, jakby śnił na jawie.
A jego ciało nadal zawodziło. Nie, nie rósł tak jak rówieśnicy. Głos pozostał wysoki i cienki, zarost się nie pojawił. Na klatce piersiowej ani jednego włoska. Ciało, które powinno dojrzewać, jakby się zatrzymało, zawieszone między dzieciństwem a męskością. Ale dwór nie mógł czekać. Imperium hiszpańskie, obejmujące Ameryki, Niderlandy i Filipiny, wymagało dziedzica. A Karol nie okazywał żadnego zainteresowania kobietami, ani mężczyznami, jakby nie rozumiał, czym jest pożądanie. Miał osiemnaście lat, gdy zorganizowano jego ślub z francuską księżniczką Marią Ludwiką. Ona, piękna, pełna życia, wykształcona, on tu on ułomny, niemy, chwiejący się na nogach. Gdy szła do ołtarza, poruszała się z wdziękiem. On po tym matarytni, podtrzymywany przez dwóch dworzan, z trudem przesuwał nogi. Świadkowie mówili, że przed pocałunkiem Maria musiała zebrać w sobie siły, a noc poślubna – katastrofa. Nie dlatego, że był nieśmiały, nie dlatego, że nie chciał. Karol po prostu nie mógł. Jego ciało odmówiło współpracy, nie działało. Maria, wychowana na francuskim dworze, próbowała wszystkiego. Była delikatna, cierpliwa. Według plotek, ba, nawet próbowała go nauczyć, bezskutecznie. Latami dwór milczał. Ale prawda była jasna. Król nie potrafił zostać ojcem. Lata mijały, a macica królowej pozostała pusta. Maria Ludwika przechodziła poniżające badania. Każde z nich potwierdzało. Była całkowicie zdrowa, płodna, gotowa wydać na świat następcę. Ale dziecko nie przychodziło. Wszyscy wiedzieli dlaczego, lecz nikt nie odważył się wypowiedzieć tego na głos. Król nie był mężczyzną. Był tylko jego karykaturą. Nad pałacem zaczęło krążyć słowo, którego nie wypowiada się przy tronie – klątwa. Królowa matka, Maria Anna, zrozumiała, że modlitwy i lekarze zawiedli. Zwróciła się więc ku innym, egzorcystom, uzdrowicielom, mistykom. Ktoś powiedział, że Karol został tam zaczarowany, że tylko obecność świętych może przełamać urok. I tak rozpoczął się najdziwniejszy, najbardziej desperacki rytuał w historii hiszpańskiego dworu. Najpierw kazano Karolowi spać przy relikwiach świętych. Kiedy to nie przyniosło skutku, poszli dalej. Kazano mu spać obok trupów, nie w przenośni, dosłownie. Ciała świętych, a nawet jego zmarłego ojca, ekshumowano i układano w łożu Karola. Miał w ten sposób akot nasiąknąć świętością, wchłonąć cud płodności. Wyobraź sobie, król Hiszpanii, ostatnia nadzieja dynastii, leżący nocami w objęciach rozkładających się zwłok, śliniący się i mamroczący przez sen z twarzą wtuloną w martwą pierś. Nie pomogło. Tymczasem w pałacu szeptano, że Maria Ludwika nie wytrzymuje psychicznie. W końcu nagle z zmarła.
Miała zaledwie dwadzieścia sześć lat. Oficjalnie zapalenie wyrostka, nieoficjalnie mówiono o samobójstwie, o otruciu, o śmierci jako ucieczce, ale to, co najgorsze, miało dopiero nadejść. Zaledwie kilka miesięcy po śmierci Marii Ludwiki Rada Królewska znów szukała żony. Nie z miłości, z desperacji. Imperium nie mogło istnieć bez dziedzica. Wybór padł na Marię Annę z Neuburga, niemiecką księżniczkę z rodu słynącego z płodności. Jej matka urodziła siedemnaścioro dzieci. Jeśli ktoś mógł przełamać przekleństwo Habsburgów, to ona. Ale to już nie był ten sam Karol. W dniu ślubu miał trzydzieści lat, choć wyglądał jak starzec. Jego ciało się rozpadało, włosy wypadały garściami. Skóra była szara, matowa, pokryta wrzodami. Z ust cuchnęło rozkładem. Zęby, te, które jeszcze zostały, tataj, chwiały się w dziąsłach. Poruszał się powoli, z trudem, przy pomocy dwóch służących. Jego oczy błądziły po ścianach, jakby nie rozpoznawał ludzi. A mimo to wziął ślub. Maria Anna z uśmiechem przyjęła pierścień. Uśmiech szybko zgasł. W pałacu narastało napięcie. Dni zamieniały się w miesiące, miesiące w lata. I znowu żadnej ciąży. Znowu szeptano, to nie ona, to on. Badania tylko to potwierdziły. Z Karola nie pozostało już nic. Miał coraz częstsze napady padaczki. Upadał na podłogę, drżał, z ust leciała piana zmieszana ze śliną. Po ataku nie poznawał twarzy. Czasem mówił, że widzi duchy, innym razem, że słyszy szepty diabła. Zaczął nosić amulety, święte medaliki, relikwie. Modlił się godzinami w pozycji embrionalnej, jakby chciał zwinąć się z powrotem do łona. Wierzył, że jest przeklęty i chciał być zbawiony. W kościele organizowano msze przebłagalne. Sprowadzono kolejnych egzorcystów, podejrzewano nawet spisek. Pewnego dnia aresztowano jego osobistego spowiednika, oskarżonego o rzucenie uroku na króla. Ale nikt nie wypowiedział najprostszej prawdy. To nie klątwa, to geny, to nie czary, to nauka. Portret Karola drugiego wisi dziś w Museo del Prado. Turyści zatrzymują się, patrzą, widzą dziwną twarz, niepokojącą szczękę, smutne oczy. Ale to, czego nie widzą, to ostrzeżenie. To nie jest tylko portret chorego króla. To epitafium dla rodu, który myślał, że może oszukać naturę. Historia Karola drugiego to przypomnienie, że władza może łamać narody, ale nigdy nie złamie genetyki, bo w ostatecznym rachunku to nie korony ani sceptry rządzą światem, tylko biologia.